Pierwsza kartka świąteczna. The first Christmas card. Dziś wysyłamy miliony kartek świątecznych każdego roku. Today we send millions of Christmas cards every year. Ale w rzeczywistości kartka świąteczna to dość nowoczesny wynalazek. But in fact, the Christmas card is a relatively modern invention. W średniowieczu europejscy rytownicy wykonywali matryce w drewnie, które odbijali i dzięki temu produkowali takie ryciny, wydruki z motywami religijnymi. In the Middle Ages, European wood engravers produced prints with religious themes. Ale pierwsza prawdziwa kartka świąteczna, tak jak ją rozumiemy dzisiaj, but the first real Christmas card, as we understand them today, została zaprojektowana w Londynie, w Anglii w roku 1840. Was designed in London, England in 1840. A zaczęła być sprzedawana w 1843 roku. It went on sale in 1843. Projektantem tej kartki był John Callcott Horsley, bardzo znany brytyjski malarz i członek Akademii Królewskiej. The designer was John Callcott Horsley, a well-known British painter and member of the Royal Academy. To on zaprojektował tę kartkę pod namową swojego przyjaciela Sir Henry Cole'a, który był pierwszym dyrektorem Muzeum Wiktorii i Alberta. He designed the card at the suggestion of his friend Sir Henry Cole, who was the first director of the Victoria and Albert Museum. Horsley wyprodukował 1000 kartek i dał je na sprzedaż za 1 szylinga za sztukę. Horsley produced 1000 cards and offered them for sale at 1 shilling each. One zostały nadrukowane na sztywnych kartkach i kolorowane ręcznie. They were printed on stiff card and colored by hand. Z życzeniami, with the greeting: Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku dla Ciebie. A Merry Christmas and a Happy New Year to you.
Ta kartka pokazuje trzy obrazy. The card shows three pictures. W środku uroczystość rodzinna. In the center a family party. Po jednej stronie głodni ludzie otrzymujący jedzenie. To one side the hungry receiving food, a po drugiej stronie biedni, którzy są ubierani w ubrania. To the other side the poor being clothed.
Purytanie, czyli ludzie o bardzo surowej moralności, natychmiast potępili tę kartkę, ponieważ pokazywała ludzi pijących wino na rodzinnym przyjęciu. Puritans immediately denounced the card since it showed people drinking in the family party. Ale dla większości ludzi pomysł na kartkę był świetny i taka kartka świąteczna szybko stała się bardzo popularna. But with most people the idea was a great success and the Christmas card quickly became very popular. Kartki świąteczne nie były pierwszymi kartkami z życzeniami. Christmas cards were not the first greeting cards. Od 1796 roku, przy okazji udoskonaleń w druku, kupcy wysyłali kartki do swoich klientów, życząc im wszystkiego najlepszego z okazji Nowego Roku. Since 1796, with improvements in printing, merchants had been sending cards to their customers offering best wishes for the new year. W wielu krajach kartki świąteczne szybko stały się jeszcze bardziej popularne od tych noworocznych kartek. In many countries, Christmas cards gradually became even more popular than the New Year's cards. Bye.